Siemano, z tej strony WłOdAR i witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak przyjrzymy się bliżej update'owi, zobaczymy, co się wydarzyło na mapie, czy jest to jakoś mocno odczuwalne, czy może gdzieś tam po prostu są jakieś zmiany, które trzeba dokładnie do nich dojść. Na pewno wiemy, że był ogromny balans broni, bo dotknęli prawie że 40 broni. Niektóre nerfili, niektóre troszeczkę zboostowali. Nie wiem do końca, jak teraz to wszystko będzie wyglądać, natomiast wiem jeszcze, że doszła nowa broń i jest to PM. No i postanowiłem od razu go wypróbować. Ja wiem, że odblokować go nie jest łatwo. Przesrane zrobili to wyzwanie, bo nie dość, że trzeba zrobić błyskawiczne dwa fragi, to jeszcze ten mecz musi się ukończyć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc ja stwierdziłem, że słuchajcie, no wiecie, że niedługo jadę na wakacje, więc nie mam czasu. Kupiłem po prostu schemat tego nowego PM-a, więc zobaczycie zaraz gameplay właśnie też z tym PM-em. Zmienili też coś w Swissie i tak stwierdziłem, że może do tego PM-a właśnie tego Swissa bym sobie gdzieś tam dobrał, ponieważ akurat wypadł z przeciwnika. No i cóż, także możecie podzielić się w komentarzach, co sądzicie o nowym update'cie, no i zapraszam was do tego gameplaya. No i zobaczmy, jak to tym razem na tym stadionie pójdzie. Będą jakieś typy do zabijania? Czy zaraz w drzwi spierdzielą? Ja nie wiem, co ludzie z tymi drzwiami. Od razu po prostu nie wchodzą. Tu nic nie ma? Ale jaja. Pa, już drzwi się już się wpierdzielił, już elo. Nie ma. Dobra, wejdźmy też do drzwi, jak tego robią, tak ludzie. Dlaczego? No naprawdę, ja nie rozumiem. Oni wchodzą w ciągu... Ludzie lądują teraz tylko po to, żeby wejść od razu do drzwi. Nic więcej. To nie kumam tego. Ja pierdzielę. No i nie wiem, co ja tu mam robić. O, zlutujmy do końca. Coś tu jest, coś brzęczy. Powiem wam, jak na razie po tym update'cie <laughs> mega dziwnie mi się gra. Ludzie wchodzą w te drzwi w 5 sekund. Biegają w ogóle z shotgunami. Jakaś znowu pepesza leży na ziemi. M16. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale porobiło się. Porobiło się, no.
Lack of boss. Ten co mi ze snajpy w ogóle zaczął celować na tak blisko. Ty chłopie, dobrze, że pewnie nie zdążyłeś w ogóle odpalić tego celownika. Nie wiem, groźna okolica. A mam tu tą skrzynkę wyrąbane. Co jest? Naprawdę, chłopie, po te bronie wróciłeś? On nie żartował, naprawdę po nie wrócił. No dobra. To przynajmniej mamy fraga, no. No chłop nie wiedział, no pogubił się może trochę. Resztę zostawmy na powrót. No kołam, czemu teraz te bronie są złote niby wszystkie. Dobra, jakiś bounty byśmy zrobili, co? To by kaska była. Trzeba sobie tutaj zbudować ekonomię. To wszystko jest na dachu? No chyba tak. Kurde. Fajnie, fajnie. 3 bounty i będziemy sobie tutaj chyba wracać. O ile dożyjemy w ogóle. O kurde. Ekonomia jest. <laughs> To jedziemy dalej. Po tosta jedziemy. Oj.
Pytanie, ilu tutaj w ogóle chłopów jest dokładnie? Czy może nie ma pięciu? Wiecie, jak to? Oni lubią. O, zmniejsz się kółeczko. No zmniejsz. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Co tu się w ogóle podziało? Naprawdę bardzo dużo typa tam było. Tylko teraz moje bronie. O, matko boska, wracać po nie tutaj? Niby drop niedługo. Tam ryzykownie. Dobra, jak coś, to tu zginę, a będę jeszcze miał odrodzenie i polecę na drop wtedy, nie? Chłopak był taki, wiecie, on agresywnie od razu wyleciał na mnie, no to coś wątpię, żeby siedział ku tabaniu. Ale prawda jest taka, że cholera go wie. Jest i tost. Pa, jeszcze mi broń podwędził. Bo tu chyba jeszcze jakiś dojazd w ogóle on miał.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Nie no, te lagi i ucinanie dźwięku to jest jakaś... Czy to moje drzwi tak z opóźnieniem walnęły? No chyba. Nie wiem, niby jakiś lotnik był, a... Pusto. Cicho. Teraz to naprawdę się wyciszyło wszystko.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
O, jest jeszcze jeden.
Zbliża się chmura gazu.
Pa.
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę. Nad nami BSP wroga.
Tam był. Właśnie, BSP wroga. I tego nie chcemy. Idziemy po ducha.
Dwa dropy jeszcze. O! Ucieczka. Ja się znowu mogę wywalić.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Nie wiem, co tu się wydarzyło. Chyba przebieg gdzieś tam dalej, co nie? O, dobra. Ale fajnie, to szybko, szybko bardzo ładuje ta broń. To mi się akurat mega podoba.
50 wrogów w sektorze.
O! Coś tam biegało, nie? Czy mi się wydawało. Tutaj wydaje mi się, że przebiegł jakiś chłopak. Mignął tak szybciutko, że też kurde. Mogłoby to się wydawać nawet. No chyba się nie dowiemy, póki nie sprawdzimy. O ty kurde.
To był w ogóle jakiś czarny skin. To nie był nawet ten snajper, z którym się biłem wcześniej. Aj. Gościu po dachu. Ale stoję na otwartym, co nie? Jakiś down największy.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Kurde, laga. Złapałem, no nie. O, żyję. Jo. Tragedia te lagi. Fuh. Ależ to było bliskie, co nie? No stać tak blisko wroga i mieć frizo. Uff. Aha. Uuu. No ładnie tam siadło.
Pod ten sklepik to chyba już nie ma jak. Chociaż mamy złotą machę. Coś tam spróbujemy jeszcze zabić. Chociaż nie wiem, czy już tak agresywnie. Typek stoi na środku drogi i znika nagle. Ciekawe. O? Kurde, budynek obok. Ale niebezpiecznie tu jest. Yeah. No to chyba jeden typ tylko. Musieli się już tam podwybijać. Uuu, czy to on tam robi zwiat? Tak jest. Próbujmy go z bliska popodglądać. Nie. No. Ale to jest tragedia z tymi lagami, co nie? <laughs> Jak ja mogę tak grać w ogóle? Ja tego nie rozumiem.
Oho. Lotniczek? Tak. <laughs> No pięknie. No nie. <laughs> Coś z tego Swissa dzisiaj wchodzi. Cyk, cyk, cyk. Może byś się oznaczył?
Mamy tu cel.
Trochę daleko. Się zatrzymał nagle. 50. What? Coś mi dzisiaj zbyt mocno siada z tej snajpy, co nie? Bo oni zmieniali coś w tym Swissie również. Nie wiem, czy ktoś na dachu nie tupie. Spróbujmy szybko na ten dach się dostać. Więc strasznie mało już typów zostało. 12 osób. Coś mi się chyba zdawało co do tego dachu. Ale myślę, że nie jest to tragiczna pozycja. Oprócz tego, że jest tutaj miliard wejść. Oczywiście. Nie! Nie, trochę ammo. <laughs> Ale to szybko reloaduje. Ja pierdzielę.
Zostało tylko 10. Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
Oh my god.
Kurde, szkoda, że tej pierwszej sytuacji nie wykorzystałem. Miałem nad nim przewagę. Teraz to cholera wie, czy sam nie będzie chciał wejść na górę ten typ. Gdzieś od innej strony. Zaskoczyć. Tu drop jakiś w ogóle leży, może to jego właśnie. Aha. Na kogoś się nadział. Na tych opisach. O kurde. Ale mnie pokosił. Czy to nie był jakiś odpał przypadkiem? Aha. Aha. O kurde. Chłop ma 58 fragów. Jo pierdziele. I co to w ogóle? On tutaj chyba to działko postawił, nie? Ale dobry. Ale chłop mocny. Czyli dlatego było tak mało ludzi. <laughs> Ja pierdziele. No za słabe te naboje, coś się ściany nie przebija. A jestem ciekaw tego działka w ogóle, jak to wygląda. Uuu, ale! No cóż za refleks. No i ta celność. O jest, to jest taki minigun. No to jest bardzo podobne jak już było działko, co nie? No właśnie, czym się to różni? O, ale bez sensu, że nie da się tam postawić. Tutaj to co on będzie bronił? No, w traku nie tak łatwo trafić gościa. 60 fragów będzie, co? 60 musi być. Ty, ja go zgłosiłem w ogóle? Swoją drogą dodali teraz zgłoszenie za obraźliwe treści. O, teraz jakby go chłop złapał, to by było ciekawe. Ale chyba się to nie uda.
Uuu, dobry flash, no. Gdzie takich stunów się nauczyłeś, mordo? Może to były haksy na stuny nawet. Wow! Ale go przeskanował. A on wiedział dokładnie, gdzie się przeciwnik znajduje. Ten Claymore mu nic nie zrobił w ogóle? Już 60, no. Gratulacje dla pana chińskie znaczki. <laughs> No i jak widać mamy nowe bronie, ale mamy stare problemy, także mam nadzieję, że Ci się podobało. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału. W tym miejscu chciałem podziękować jeszcze wszystkim wspierającym. No i co? Do następnego, siema siema!